Siema, I'm Zieloński and it's Five Nights at Freddy's one. Y, Dzisiaj zac- y, będziemy sobie kontynuować tą serię od nocy trzeciej. Y, Zesram się, ponieważ tutaj występuje Fryderyk Fassbender. Y, A nie do końca znam jego w sumie mechaniki. Chociaż raz udało mi się no i- dojść poza nagrywkami. Y, To było dawno zresztą, do nocy piątej. A, i moja tradycja z czytaniem wam tego, co mówi Phone Guy, a teraz mi się nie chce. O, już Chica zeszła i jest tutaj. Yy, doszedłem do nocy piątej kiedyś, no, ale wtedy nie przyszedłem jej ostatecznie, bo mi się zbugował przycisk w drzwiach i już Chica gdzieś poszła. Nie ma jej jeszcze w drzwiach. W ogóle piszcie, w... O, widziałem ją, widziałem ją. Była tutaj, a już jej nie ma. Piszcie, jakie fangame'y na przykład FNAFa mógłbym pograć, bo to bezproblemowo też da się ogarnąć. Ja osobiście jestem fanem Juniorsów. Yy, nie wiem, co mógłbym spróbować. When the Lights Go Dim to jest taki jeszcze straszniejszy FNAF cztery. Chociaż FNAF cztery sam w sobie jest ekstremalnie straszny. Tutaj mamy Chikę, dobra. A, jeszcze Foxy, właśnie. Chica może być już w drzwiach. Słyszałem jakieś kroki. Foxy, bezpiecznie z Foxym. A Chica? Nie ma jej. Bonnie i Freddy są na scenie. O, Chica się cofnęła i to mi się bardzo podoba. Popatrzmy sobie na nią chwilę. Chociaż nie, tutaj to nam będzie mocno marnowało energię. Hmm, a wiatraka się wyłączyć nie da. A on stale nam zżera prąd. Już oczywiście Chica się ruszyła, bo kolejna godzina już. I nie wiem, co mam powiedzieć. Pomocy, Foxy śpiewa. Słyszeliście to. Słysze-, słyszeliście, słyszeliście. Na start proszę o subskrypcję oraz łapkę w górę, ponieważ to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. Yy, I generalnie w tej serii jedna noc równa się jeden odcinek. Wiem, że to dość mało, dlatego postaram się yy, szybko nagrać te wszystkie odcinki, żebyście mieli od razu. Yy, nie wiem, jakie będę wrzucał. Yy, W ogóle dajcie też znać, czy wam się podoba taka tematyka. Ostatnio wrzuciłem na przykład taki świetny trik na kostce Rubika. Yy, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i dobra, na razie jest chillowo, nawet stresu nie czuję najmniejszego w tym horrorze. Yy, nosek Freddy'ego Bipa. Yy, a my walczymy o przeżycie. I ja tak często tę kamerę sprawdzam, że nic tu nawet nie, do mnie nie podchodzi. A Freddy się nawet nie zaśmiał. Ej, czy wy też tutaj widzicie smutnego staruszka w tym oknie?
Bo ja zawsze tak. No, Fryderyk właśnie. Fryderyka Fassblendera też musimy często obserwować. Mm, tej nocy i chill. Na razie chill. O, już druga. Widzicie jak kolorowo? Noc trzecia, chociaż noc trzecia to jest jeszcze taka w miarę. To jest taka ani za trudna, ani za łatwa. Może trochę za trudna. Nie, no nie jest. Do ogarnięcia, do ogarnięcia. Ale energia... No jakby wiecie, musicie się martwić, żeby energii starczyło. Siema Foxy! Yy, musicie się martwić, żeby energii starczyło. Jednocześnie musicie się martwić, czy coś wam nie stoi w drzwiach i macie nawyk sprawdzania tego. Chociaż oni jeszcze by nie zdążyli dojść tu. Oni są przecież, Bonnie jest na scenie, a Chica w kuchni. Yy, dlatego tak. Yy. Dlatego musi, muszę pilnie obserwować Freddy'ego i Foxy'ego. Słyszałem gdzieś, nie wiem czy to potwierdzone wiadomości, ale że Freddy'ego powstrzymujecie patrząc na obojętnie którą kamerę. Chica się ruszyła, okej, już nie wiemy gdzie jest Chica, więc trzeba będzie to sp- sprawdzać. Mam kroki. Jak w Fortnite mam kroki. No, w Fortnite'a też mogę sobie często grać. Yy, dzisiaj, jak to nagrywam dzisiaj, ale pewnie dzisiaj też to wrzucę. Zrobiłem sobie streamka. Ale takiego gównianego. Tak, tak o, po prostu. Co jest? Co się dzieje? Nie, no, co to był za odgłos? Nie, ja nie chcę, ja się boję. Ale z energią stoimy w miarę dobrze. Mm. Nie powiedziałbym, że jesteśmy oszczędni, w życiu bym tego nie powiedział. Chica się cofnęła, dlatego nawet nie muszę sprawdzać na razie drzwi. Ej, co tak klika ciągle? Może to Chica w kuchni. Sprawdźmy. A nie, Chica jest tutaj. Mm, dobra. Mm, generalnie jest dobrze. Po co ja sprawdzam te drzwi? Przecież nikt mi tu nie stoi. Na razie Chikę muszę sprawdzać. Yy, bo Bonnie i Freddy, ja ich za bardzo powstrzymuję. Oni nawet się nie chcą ruszyć. A Chica na szczęście nie jest zbyt natarczywa, ona rzadko chodzi. Yy, Foxy jest niebotycznie szybki. Mm, nie da się wyrobić zamknięciem drzwi, ale w trzeciej nocy to chyba nie będzie aż takie problematyczne. Za często patrzę na kamery, za często mm, sprawdzam prawe drzwi, ale nie mogę się powstrzymać, bo wiem, że muszę to robić i... Nie! Raczej Foxy nie biegnie, no oczywiście, że nie. Pimpusia nie ma.
Eee, mhm. Dobra, daj się żyć. Ej, ale w ogóle, czy, czekaj, czy jest trzecia i nikt nie zaatakował w nocy trzeciej? O godzinie trzeciej? Dobra, już czwarta godzina i nie, nie wierzę. Foxy mógł się już bardziej wychylić, ale nawet on nie. Nawet on tutaj nie działa. Jak dla mnie to dobrze, ja się z tego generalnie cieszę. Chica, chillowo. Ej, to nawet pasuje, Chica i chillowo. Już se nawet poszła. Ale ja coś mogę zepsuć zaraz. Już Pimpusia nie ma na scenie. Na szczęście Fryderyk Fassbender wciąż jest, bo ja go elegancko tam trzymam i bardzo często sprawdzam. Ale ja... Yy, no, mówię to po raz setny, ja wiem. Ale ja bardzo często sprawdzam. Za często. Bez przerwy po prostu coś sprawdzam. Chwila przerwy. Okej, i znowu. Yy, dobra. Światła może i mogę sprawdzać drzwi, światła za drzwiami. Ale kamery już bez przesady. Z kamerami trochę odpuśćmy. O, widzicie? O wiele mniej energia schodzi. Tylko teraz zobaczmy sobie Foxy. I dobra, bezpieczny jestem. W sensie jestem w lokalu z opętanymi animatronikami, które y, mają wyprane przez Williama Aftona aka Springtrapa mm, mózgi, y, przez co chcą nałożyć na mnie kostium zatrzaskowy, y, bym zmienił się w opętanego animatronika, a tak naprawdę w środku oprócz ich dusz są także ich ciała, ale co tam? Mówimy, że jestem bezpieczny, nie? Foxy będzie biegł. Ja nie chcę, ja nie umiem. Nie wiem, czy umiem. Czy ja umiem powstrzymać Foxy'ego? Nie jestem pewien. Będzie bieg? Jeszcze nie. Stres. Freddy się zaśmiał. Tu jest elegancko. Dobra, ja zamykam te drzwi, bo się boję Foxy'ego. Powinno mi dociągnąć z energią. Tutaj jest Freddy i na niego trzeba bardzo uważać i patrzeć ciągle. To może tak. Zostaniemy na tych drzwiach z tym Foxym i na Freddy'ego będziemy zerkać. No i raz na jakiś czas prawe drzwi. E, mam nadzieję, że dotrwamy z tą energią. Bo jak nie, no to... Wiem, piękne te moje umiejętności wokalne. Foxy, biegnij, bo mnie stresujesz. Dobra, otwieramy drzwi, trudno. Jak Foxy będzie biegł, to spróbujemy je zamknąć. Ale nie dożremy na tej energii tyle.
Foxy może byś już biegł. Dobra, jest. Mamy to. Mm. Kończymy ten odcinek. Dziękuję wam bardzo. Yy, I teraz tak, chyba zrobię tak, że jednocześnie... Nie, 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 nie chcę czwartej nocy. To na kolejny odcinek zostaje. Halo. Czwarta noc to już jest taki... Taki... No trzeba coś wiedzieć o tej grze na pewno w czwartej nocy. Yy, o, yy, wywaliłem wam mm, ten... No, zamknąłem FNAFa klikając ten escape. W każdym razie, yy, tak, wiem, że tu jest czarno. Yy, no czwarta noc to już trzeba coś wiedzieć o tej grze i to tak mocno. W sumie w trzeciej też, a, a piąta to już w ogóle jest koszmar prawdziwy, ale spróbujemy się uporać. Yy, myślę, że no fakt, odcinki są krótkie. Gul, gul, gul. Yy, tak. A S M R. Na koniec. Odcinki są krótkie, ale za to yy, wpada wam w międzyczasie FNAF dwa, a przynajmniej tak mam w planach, że będzie wam wpadał w międzyczasie FNAF dwa. Kto tu został w ogóle słuchać moje gadanie? Nie dajcie sobie łapkę w górę, ponieważ się męczę dla was. Yy, I no. No i skoro tak często wrzucam, no to po jednej nocy i FNAF dwa też yy, równolegle, więc spoko jest.